Cześć, witajcie kochani Pepkowicze i chcę Wam pokazać taką fajną bluzkę jeansową, cena 30 zł, z taką falbaną i ona jest na gumeczce tutaj. O. I jeszcze chcę Wam pokazać teraz rzeczy letnie z nowej kolekcji, taka fajna bluzeczka, duży rozmiar jest też XXL. To jest bawełna, tam z dodatkiem minimalnym lajkry. I cena 20 zł. I tu jest rozmiarówka. O. Taka typowo letnia bluzeczka. Króluje dużo rzeczy, słuchajcie, czerwonych i jeansowych, bardzo fajnych. Jeszcze tutaj patrzę. Nowa kolekcja. Taka fajna rzecz z panterką u góry, taką niebieską. I cena 25 zł i taka rozmiarówka. O, i jest to bawełna. I coś widzę szarego, moje kolory. Jestem ciekawa, co to jest. I taka, słuchajcie, fajna spódnica. Jest to duży rozmiar też. XXXL 30, bawełniana. Ma kieszenie. O, taka szeroka, fajna. To jest taka bawełna, ale z dużą domieszką czegoś sztucznego. I tak tu się prezentuje na gumeczce, ale bardzo miła w dotyku jest i będzie pewnie szybko wyschnie po praniu. O, więc takie na lato. I zaraz pokażę spodnie też letnie. Kolejna rzecz, kolejny duży rozmiar w takim jasnym błękicie. Fajnym. I cena 40 zł. Może powiem Wam, że jest duża rozmiarówka i są fajne kolory właśnie w błękitu, są bluzki, jeansów, czerwieni, że można wszystko dobrać i fajne bluzeczki widzę. O, taka mgiełka. U góry taka kokardka, a tu mamy takie rozcięcie. Ona trochę wygląda teraz niespecjalnie, bo trzeba ją odprasować. Ona jest wygnieciona. To jest sztuczne, ale ma bardzo przyjemny materiał. Na pewno szybko wyschnie po praniu. O. I cena 25 zł. I tutaj na dole tak to się prezentuje wszystko. Myślałam, że są rozcięcia w tej bluzce na dole. Fajnie by było, ale nie ma.
I ta bluzka mi się podoba, ja Wam ją kiedyś pokazywałam. 20 zł. Podoba mi się ten kolor bardzo. Jest jeszcze biała w takie kwiatuszki, jest czerwona w takie kwiatuszki. Teraz tutaj nie widzę, ale można sobie do niej dobrać spodnie nawet. Jak ktoś lubi taki materiał, ale razem to niespecjalnie by wyglądało, wiecie, osobno bardziej, ale te spodnie też są miłe w dotyku. Ja też Wam pokazywałam, ale przypomnę Wam cenę 35 zł, a bardzo fajne są. Ale dla mnie ta bluzeczka jest takim hitem, bo za cenę 20 zł mamy bardzo elegancką, fajną bluzkę, która pasuje jak większą, to jako oversize do getrów, a tak to do spodni elegancki, białych, czarnych. Bardzo mi się podobają te bluzki, mam podobne z H&M-u. Zapraszam Was na moje haule. Jeżeli jeszcze nie polubiliście mojego kanału, to zapraszam do polubienia kanału Instagrama. Link macie pod filmem. I kolejna rzecz w kwiatuszki. Niebieska. O, taka biała w niebieskie kwiatuszki, SK i cena 25 zł. I taki tu rękawek.